Witam wszystkich ponownie na swoim kanale, jestem Iza i dziś będzie kolejny film z serii Wybierz kartę. Dziś będziemy zadawać kartom pytania na temat życia uczuciowego, jak ono będzie wyglądało w przeciągu najbliższych trzech miesięcy. A także teraz proszę się skupić, wybrać talię kart, która najbardziej do Ciebie przemawia i zaraz zaczynamy czytania. Ok, jeżeli już każdy wybrał swoją talię kart, to teraz przechodzimy najpierw do czytań z talii kart Illuminati i zobaczymy, jak będzie wyglądało Twoje życie uczuciowe w przeciągu najbliższych trzech miesięcy. Także nieważne, kiedy tak naprawdę oglądasz ten film, czy oglądasz go w styczniu, czy też będziesz go oglądać w kwietniu bądź w czerwcu. To czytanie zawsze będzie aktualne. To już tutaj sprawdzimy, jak będzie wyglądało Twoje życie uczuciowe w przeciągu najbliższych trzech miesięcy. Tutaj nie czytam kart odwróconych, także troszeczkę je przesunę, żeby było lepiej widać. Ok, jeżeli chodzi o pierwszy miesiąc, to mam wrażenie, że wokół Ciebie jest jakiś mężczyzna. Jest to mężczyzna już doświadczony przez życie. Mam też wrażenie, że to jest mężczyzna z przeszłości. Z tym, że na obecną chwilę ten mężczyzna jest jakby wycofany. On potrzebuje spokoju, potrzebuje mieć trochę przestrzeni dla siebie. W następnym, kolejnym, kolejnym miesiącu tutaj zarysowują się bardziej karty monetowe. Ma, mam wrażenie, że jeżeli chodzi w ogóle o kwestię uczuć, tak jakbyś był osobą wy, wyłączoną z tej sfery. Będzie taka jakaś walka, bardziej skupienie na kwestiach zawodowych, zarówno jeżeli chodzi o początek i o koniec, koniec miesiąca.
Tutaj, tutaj nie widzę absolut, absolutnie momentu, w którym nawet um, będziesz mieć moment, żeby pomyśleć na temat tej drugiej połówki. Jeżeli chodzi o trzeci miesiąc, tutaj, tutaj mam wrażenie, że poznasz, jeżeli jesteś na przykład osobą samotną, będzie, będzie ktoś, z tym, że z twojej strony będzie tak jakby troszeczkę zbyt, zbyt szybka radość, jeżeli chodzi o tą drugą osobę. Tutaj bym powiedziała, że może na początku um, będzie się zapowiadało, będzie się zapowiadała ta akurat znajomość jako, jako coś przyszłościowego, ale bardziej, bardziej przeczuwam, że będzie to później ta, ta, ta znajomość przeistoczy się taką, w taką znajomość bardziej czysto koleżeńską. A także jeżeli chodzi o osoby, które wybrały pierwszą talię, talię kart, um, nie widzę tutaj osoby, która byłaby osobą stricte już taką do poważnego związku. W ciągu najbliższego miesiąca spotykasz osobę, która jest osobą już po przejściach, ale nie do, nie do końca ma ochotę na a, bliższy kontakt, przynajmniej nie będzie e, ciebie brała jako takiej osoby, e, której może w pewien sposób zaufać i bardziej się e, przed tobą otworzyć. W następnym miesiącu bardziej tutaj wychodzą kwestie finansowo-materialne i dopiero później jest, jest jakby wrażenie spotkania tej osoby do stałego związku, z tym, że to będzie taka radość dość przedwczesna. Także teraz sprawdzimy talię numer dwa. Co tym osobom tutaj ta talia pokazuje. Jak będzie wyglądało ich życie uczuciowe w przeciągu najbliższych trzech miesięcy. I tak, tutaj na dzień dobry masz kartę, która może akurat pokazywać, że odchodzisz, zakończasz coś i odchodzisz, idziesz zupełnie w nową stronę, ale tutaj znowu też mi się pokazuje mężczyzna warty akurat uwagi, mężczyzna, który prawdopodobnie może się stać dla ciebie tym mężczyzną do związku docelowego i też mam takie, takie wrażenie, że poznasz tego mężczyznę albo w jakimś urzędzie, albo po prostu przez jakąś koleżankę, on, tak jakby to był mężczyzna z polecenia. Jeżeli chodzi o, o drugi, drugi miesiąc pod względem uczu-, uczuciowym, tu, tu mam wrażenie, że dostaniesz jakąś informację, która nie będzie zbyt miła dla ciebie i tak jakby wycofał, wycofała się z, z tej relacji, z, ze znajomości z, z daną osobą. I trzeci, trzeci tydzień, o, przepraszam, trzeci miesiąc, w trzecim miesiącu tutaj karty mi pokazują, jakbyś wrócił, wróciła do osoby z przeszłości. Tak jakby ten poprzedni miesiąc strasznie cię wykończył emocjonalnie, zaczniesz się podnosić, wychodzić na prostą i mam przeczucie, że albo to będzie jakaś taka większa grupa osób lub po prostu spotkasz się z osobami z dawnych lat i tutaj, tutaj jest szansa poznania kogoś do stałego związku. Także podsumowując, jeżeli chodzi o pierwszy miesiąc, tutaj, tutaj jest szansa też zapoznania partnera do stałego związku. W następnym miesiącu dowiesz się, dostaniesz jakąś informację, która no niestety cię zasmuci i wycofasz się z danej znajomości. W trzecim miesiącu tak jakby na nowo odżywasz, um, masz ponowny kontakt z osobami z przeszłości i tutaj to też może być bardzo dobrze powrót dawnej miłości. I tutaj tak, tak jakbyś znowu wchodził w jakiś związek. Także to tyle, jeżeli chodzi o drugą grupę kart. I teraz sprawdzimy karty dla osób, które wybrały trzecią talię. Jak tutaj będzie wyglądało ich życie uczuciowe w przeciągu najbliższych trzech miesięcy. Jak tutaj będzie wyglądała sytuacja uczuciowa w przeciągu najbliższych trzech miesięcy.
Ok, i tutaj jest znowu taka sytuacja, że, ta, że tak naprawdę już w pierwszym miesiącu od dnia, w którym słyszycie, oglądacie to czytanie, macie szansę poznać osobę wartościową, zarówno jeżeli chodzi o mężczyzn, jak i kobiety. Może to być osoba do, do stałego związku, z tym, że tak do końca nie będziecie pewni, czy angażować się w tą historię. Jeżeli chodzi o drugi miesiąc, to też jak najbardziej pokazuje się mężczyzna do stałego związku. Będzie to mężczyzna dość starszy od ciebie, z tym, że tutaj też będą pewne okoliczności, które w jakiś sposób będą obciążeniem dla, zarówno dla ciebie, jak i dla niego. I też mam wrażenie, że być może któraś, któraś osoba akurat z Was wybierze zupełnie inną drogę. Jeżeli chodzi o trzeci miesiąc, to będzie już taki miesiąc jakby zakończenia, kończenia, zamykania przeszłości i tak jakby odradzania się na nowo. Tak jakbyś wreszcie wiedział czy wiedziała, czego tak naprawdę chcesz od życia, jeżeli chodzi o kwestie uczuciowe, i tak jakbyś zupełnie spojrzał czy spojrzała na, na tą kwestię zupełnie z innej strony. Także podsumowując, już w pierwszym miesiącu masz szansę na poznanie kogoś do stałego związku, z tym, że tutaj widzę właśnie wahanie z Twojej strony. W drugim miesiącu też jak, też jak najbardziej masz szansę poznać kogoś starszego do związku, tylko tutaj znowu będzie jakaś sytuacja, która um, będzie utrudnieniem um, zarówno dla Ciebie, jak i tej drugiej osoby. I tutaj też mam wrażenie, że zupełnie odchodzisz od tej osoby, wybierasz inny kierunek i trzeci miesiąc będzie miesiącem oczyszczania i zamykania przeszłości. Także to tyle, jeżeli chodzi o talię numer trzy. Także dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i zapraszam na następne filmy, na inne czytania. Także dziękuję bardzo, miłego dnia życzę i do zobaczenia następnego razu. Pa!